Program Sona, czyli największy nieobecny polskiej obrony przeciwlotniczej. Wiecie, że nasz rozwój, modernizację, a raczej budowę od nowa naszej obrony przeciwlotniczej, czyli program Pilica, Narew i Wisła, uważam za najlepiej prowadzony, przeprowadzany program, jeśli chodzi o rozbudowę naszych zdolności obronnych. No tutaj ze mną się właściwie chyba wszyscy zgadzają. No, można by dyskutować, czy te ilości nie mogłyby być jeszcze większe, no ale pamiętajmy, że to trzeba jeszcze wyprodukować i zaabsorbować. Tylko że w tym programie brakuje pewnych elementów. I o ile program Wisłoka, czyli ten system, który ma zwalczać na przykład balistyki, ma mieć o wiele większy zasięg niż Patrioty, czy też oczywiście Wisła, no to jest to samo, to jednak jest coś o wiele ważniejszego. Zwłaszcza gdy mówimy o zagrożeniach typu drony, bezzałogowce i wszystkie typy zagrożeń, które należy zwalczać na krótkim, bardzo krótkim dystansie, czyli oczywiście program Sona, czego oczywiście w naszym wojsku, w naszym systemie obrony przeciwlotniczej brakuje, tego po prostu nie ma. Zapraszam Was do oceny, zasubskrybowania, skomentowania, wrzucenia na swoje media społecznościowe, pokazania znajomym. Zapraszam też do wsparcia poprzez Patronite'a, czy też postawienie symbolicznej kawy. Dziękuję też za wszelkie formy wsparcia. To jest dla mnie, dla nas bardzo, bardzo ważne. Wracajmy do głównego tematu i oczywiście, gdy mowa o Sonie, to ma być to system bardzo krótkiego zasięgu, czyli o zasięgu do kilku kilometrów. I już te początkowe plany sprzed kilku lat, te, które były proponowane na przykład przez polski przemysł obronny, to one zawierały założenia, zawierały elementy, które miały chronić nie tylko na przykład przed śmigłowcami, rakietami manewrującymi, samolotami, ale też przeciw dronom. To nie jest tak, że odkryliśmy drony 2 lata temu. Nie, o tym było wiadomo od dawna i kiedy spojrzymy na te propozycje w programie Sona, no tam te wszelkie metody zwalczania tych dronów były proponowane już dawno temu, czyli te nie tak bezpośrednie, na przykład zagłuszanie, smażenie, ale też te bardziej bezpośrednie, czyli na przykład środki lufowe, środki rakietowe, to też miało się znajdować w tym programie Sona. I dlaczego mówię, że to jest największy nieobecny? Ponieważ tego typu system ma zabezpieczać nasze oddziały w czasie ich poruszania się, w czasie, gdy zajmują jakieś stanowisko. I tu wiele osób od razu mówi czołgi. One będą chronić czołgi. No, macie bzika na punkcie czołgów i ci, którzy są wielkimi fanami tych czołgów, i ci, którzy uważają, że one przepadły, już nie będą istnieć.
Wyluzujcie, tu chodzi, żeby bronić nie tylko czołgi, tu chodzi, żeby bronić armatohaubice, wyrzutnie rakiet, wieloprowadnicowe wyrzutnie rakiet, radany, radary, obronę przeciwlotniczą wyższych poziomów, czyli narew, może narew nie, ale na przykład Patrioty też by potrzebowały elementów Sony i tu tak Pilica tego wszystkiego nie zapewni. Do tego każdy magazyn, każda poruszająca się kolumna, która na przykład może zawierać czy to Otokara Brzozę, czy to Gladiusa, czy też operatorów dronów bezzałogowców. Oni też muszą zostać dowiezieni, przetransportowani w jedną i w drugą stronę. No a wtedy co się może z nimi stać? Wszystko. Nie mówiąc już o cysternach, pojazdach z żywnością, z AMO. Rzeczy do chronienia jest cała masa. I jak widzimy, tych zagrożeń, które są niestety bardzo duże, w tym oczywiście bezzałogowce. Tutaj ci, którzy uważają, że bezzałogowce wszystko zmienią, no nie do końca się z nimi zgodzę, ale ci, którzy mówią, że bezzałogowce nic nie zmienią, też się z nimi nie zgodzę. One będą, one są od lat i będą stanowiły realne zagrożenie. Dlatego warto mieć coś, co przed nimi zabezpieczy. Tak samo jak przed rakietami manewrującymi, rakietami systemu tożsamego z HIMARSem, z Chunmoo, czyli na przykład uragany, tajfuny. To wszystko ma zrobić Sona i o wiele więcej. Bez tego systemu, bez tych systemów, no może systemu, ponieważ tutaj nie będzie jeden pojazd, tutaj jak zawsze będzie wiele różnych pojazdów, wiele efektorów, żeby te zagrożenia zwalczać, wyposażonych w różne środki, tak jak mówię, lufowe, rakietowe, zagłuszarki, smażarki i może nawet te drony, które będą zwalczać inne drony. To jest coś, co dla nas jest bardzo potrzebne. I gdy mówimy o zakupach setek wyrzutni, armatohaubic, czołgów, innych pojazdów bezzałogowców i masy innych rzeczy, tu mówimy też o ruchomych, mobilnych centrach dowodzenia, wozach dowodzenia, wozach rozpoznawczych i tak dalej, i tak dalej. Bez Sony, no, blado to wygląda, prawda? Po co nam możliwość oddziaływania na przeciwnika, kiedy w tym samym czasie nie mamy możliwości, żeby to przeciwnik nie mógł na nas oddziaływać. A Sona tutaj wchodzi cała na biało i kiedy chcemy na przykład te 3-4 pojazdy wiozące tych operatorów bezzałogowców z bezzałogowcami, żeby one nie były rozwalone, no to musimy je jakoś zabezpieczyć, na przykład jednym pojazdem z programu Sona, systemu Sona, który je przed tymi zagrożeniami obroni. Niestety Nie widzi się tego. To jest coś chyba, co wielu osobom umyka, że gdy mamy zagrożenie ze strony wrogich rakiet, artylerii, bezzałogowców, śmigłowców, samolotów, fabów, czyli tych fabów wyposażone w odpowiednie moduły, żeby to szybowało, to jest wszystko gigantycznym zagrożeniem. A my, żeby zwalczać to zagrożenie, mamy co? Wisły nie użyjemy. Narew oczywiście, no ale to jest program na coś groźniejszego. Pilica, no ona nie jest aż tak mobilna. Poprady, jest ich za mało, no i tu brakuje takich elementów jak lufówka, jak zagłuszarki, smażarki. Więc co nam zostaje, żeby się, można powiedzieć, obronić przed tego typu zagrożeniami? No, bardzo dobre pytanie, prawda? No, co nam zostaje? A tu powinna wejść Sona. Sona oparta na odpowiednim podwoziu, wyposażona w odpowiednie efektory i czy to będzie na przykład dwa rodzaje, trzy rodzaje pojazdów, najprawdopodobniej dwa, które będą właśnie wyposażone na przykład w takie rakiety jak pioruny, plus jakieś podwójne działko 12-7, plus zagłuszarka, plus smażarka. No, proszę Państwa, to jest tak ważny program, ale jakoś nieistniejący w świadomości wielu osób. Może czegoś nie wiemy, może te działania, może ten program się toczy, może czegoś nie zauważamy, może w tej naszej przestrzeni jest coś, co nam umyka, że my po prostu nie widzimy tych wszystkich rzeczy, które są budowane. Ale wątpię, ponieważ nie mamy ani jednej umowy nawet ramowej, nie mamy nawet planów chyba takich umów, czy też rzeczy, które wskazywałyby na to, że ta Sona trafi do produkcji. A jak mówię, to jest największy nieobecny w naszej obronie przeciwlotniczej. To jest naprawdę bardzo ważna sprawa. Widzimy, co potrafią zrobić drony. I nie tylko te uderzeniowe, nie tylko te uderzające, ale też te, które wykrywają, które służą do zwiadu. Je też trzeba zwalczać. A nie zawsze trzeba użyć na przykład pioruna, jak lufówka albo zagłuszanie będzie działać. Widzimy, co robią bomby szybujące. Widzimy, co potrafią zrobić rakiety o zasięgu tych kilkudziesięciu kilometrów. Tu jest wiele zagrożeń, które trzeba jakoś zwalczać. I o ile mamy Pilicę, Narew i Patriota, o których też w tym tygodniu porozmawiamy, ponieważ wiele osób jest zdziwionych, że taki Patriot musi mieć też jakiś system krótszego zasięgu, żeby go chronił. Tu też Sona by mogła wejść na pełnej, ponieważ niestety taki Patriot, gdy się porusza, Narew, Pilica, gdy się poruszają, to albo mają zerowe zdolności, jeśli chodzi o zwalczanie tych zagrożeń, wszelkiego rodzaju, albo są one bardzo ograniczone. Więc proszę Państwa, proszę Pań, no Sona, prawda? No, idzie ten Patriot, Narew, Pilica, przemieszcza się, żeby zmienić stanowisko, no to trzeba go osłaniać, prawda? Mamy czym go osłaniać? Mamy Sonę? No i to jest bardzo dobre pytanie. My, to znaczy wiele osób nie dostrzega, że jest dużo rzeczy, które musimy chronić systemami tego typu. Rozbudowanymi o bardzo dużych zdolnościach, nie tylko opierających się na na przykład smażarkach i zagłuszarkach, to tylko wyeliminuje część zagrożenia, ale też na takich fizycznych metodach zwalczania tego typu zagrożeń. Lufówka plus rakiety. Kiedy nie ma wyjścia, droga rakieta. Kiedy jest inna możliwość, 12,7, 14,5, 30 z rozcalaną. Ekonomicznie, skutecznie. I to nie chodzi o czołgi, to nie chodzi o armatohaubice, wyrzutnie rakiet, pojazdy dowodzenia, cysterny i przemieszczających się operatorów bezzałogowców, ale na przykład, żeby ten przemieszczający się Patriot, Narew też była osłaniana. Czy śmigłowce, które mają jakąś bazę, żeby troszkę tego paliwa dotankować. Czy zrzucić desant, zrzucić, no. Nie zrzucić, tylko zdesantować żołnierzy. I tu jest masa rzeczy, do którego potrzebna jest Sona. Tylko że tego nie ma. My nie zrealizujemy wszystkiego za pomocą tego, co już zamawiamy. Tu brakuje tego najniższego elementu. Elementu, który będzie zdolny do zwalczania tych rakiet manewrujących, tych rakiet, tych pocisków, bomb szybujących. To jest bardzo ważna sprawa, no ale już to kilkukrotnie powtórzyłem i zakres możliwości i zakres chronionych rzeczy jest bardzo szeroki. Pamiętajmy, że to się musi poruszać, to musi zmieniać miejsce, gdzie stacjonuje i to, co będzie chronione i to, co chroni. To nie jest prosta sprawa, tylko że to nie jest też coś, czego nie jesteśmy w stanie zrobić. Program Sona ma za zadanie zbudować system, który będzie zwalczał już wymieniane zagrożenia lotnicze i do tego potrzebujemy właśnie odpowiednich rakiet. Tu mamy pioruna, również ciężki piorun by się przydał o zasięgu ponad 10 km. Mamy na przykład na takim pojeździe należącym do Sony, no, miejmy nadzieję, że dojdzie do jego realizacji, na przykład 3 rakiety o zasięgu mniejszym, taki zwykły piorun, ale jedna o zasięgu ponad 10 km. Żeby ten wrogi samolot, bezzałogowiec, śmigłowiec, cokolwiek innego mogło być zwalczane. Ale my to mamy. Jeśli chodzi o lufówkę, też to mamy. Środki wykrywania posiadamy.
Zagłuszarki produkujemy, smażarki produkujemy, systemy identyfikacji i analizy posiadamy. Podwozie znajdzie się bez problemu. Jaka jest przeszkoda? Brak chęci i brak świadomości tych, którzy o tym decydują, że od kilku lat już to powinno się toczyć i teraz powinno to wchodzić do służby. A już od dłuższego czasu powinniśmy mieć taką większą świadomość, ponieważ widzimy, co się dzieje. Widzimy, że tego typu systemy są bardzo potrzebne. Widzimy, co się dzieje, gdy poruszające się oddziały, na czymkolwiek by nie były, czy to nawet BWP, czy to nawet BWP i masa innych pojazdów, ale też ci, którzy na przykład wiozą te bezzałogowce rozpoznawcze, uderzeniowe, oni też muszą być chronieni. To nie może być tak, że czterech dobrych operatorów bezzałogowców poruszających się dwoma, trzema pojazdami, no może być ich więcej, no możemy ich sobie zostawić. No, tani koszt, mogą się zużyć. No nie, ich też trzeba chronić. No a czym ich chronić? No, kończmy, ponieważ coraz częściej piszecie, wróciliście do pisania, że się bardzo powtarzam. No cóż, tak to bywa, gdy problemy z pamięcią są. Mam nadzieję, że to się zmieni. Mam nadzieję, że tak ważna możliwość, umiejętność zostanie dostrzeżona i to jest coś, co ma tak szeroki zakres możliwości, tak wiele środków można tym zwalczać i on będzie chronił tak gigantyczną ilość naszych rzeczy, że no niemożliwe dla mnie jest zrozumienie, że ktoś tego nie dostrzega. I to niewidzenie tego problemu jest od lat. Że no ktoś nie jest w stanie zrozumieć, że mamy tyle zagrożeń i tyle rzeczy do chronienia, że nikt o tym nie myśli. No może myśli, ale no nie ci, którzy o czymś decydują. Dziękuję za uwagę, bardzo dziękuję za wszelkie formy wsparcia, bardzo do nich zachęcam. Wszystkie linki w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.